Się napije, Filip.
Ja dziękuję.
Znalazłam! Boże, Piotr, sorry! Przepraszam cię, ja nie zauważyłam, że on leży w mojej torbie. Ja go zresztą sama tam wsadziłam, na śmierć zapomniałam.
Tak, a mówiłem, po co mi kolczyk? Mówiłem?
O, ale się cieszę! A co wy tacy smutni jesteście? Co to, ktoś umarł? Dalej, energia!
Olka, daj spokój.
U nas w teatrze, jak mamy spadek energii, to robimy takie...
Ale jak siedzisz, zobacz Ola, jak siedzisz, też może być bardzo przyjemnie.
No właśnie, to jest takie ćwiczenie na siedząco. Siadamy w kole i wyobrażamy sobie, że tu leci taka tuba. I ta energia wypływa z tej tuby na nas, a my ją przyjmujemy, no!
Ale nie jesteśmy w teatrze, tak? Nie jesteśmy w teatrze.
Ja was nie rozumiem. Co się z wami dzieje? Kamery na nas patrzą. Chodźcie, pokażę, że jesteśmy fajną, szczęśliwą grupą. Wow!
Ola, ale zauważ, że nikt prócz ciebie nie ma na to ochoty.
Chcemy odpocząć.
Ale od czego wy chcecie odpoczywać? Nie warto!
Ej, Olka, od ciebie chcemy odpocząć, od ciebie.
Wiecie co? Jakby u nas w teatrze.
Olka! Daj spokój już z tymi teatrami. My już wszystko wiemy. Co robiłaś, gdzie grałaś i z kim.
Sama się w tym plątasz i nie wiesz w ogóle co do czego.
Kompletnie was nie rozumiem. Już nawet Szekspir powiedział. Nie poddawaj się rozpaczy. Życie nie jest ani lepsze.
Aleksandra, skończ!
Kim ty jesteś? Bo na pewno nie aktorką.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Doskonale wiesz. Przestań w końcu udawać, bo to jest żałosne!
Nie rozumiem.
Tak jak mówiłem, no. Sama się w tym plątasz. No. I gubisz się.
Jestem aktorką.
Nie no, jesteś aktorką, zresztą wszyscy nimi jesteśmy aktorami, prawda? No słuchajcie, są kamery, jest publiczność. <laughs> Jesteśmy aktorami.
Przestańcie.
No, Ola, wszyscy widzą, że mieszasz i że nie tak wygląda prawda.
Widzimy, Ola, że te wszystkie historie tak naprawdę są z palca wyssane.
Nie było żadnych teatrów, w których grałaś, nie było żadnych aktorów, z którymi grałaś, nie było żadnych spektakli, w których grałaś, Ola.
Dajcie jej spokój.
Ola, nie musisz kłamać. Dlaczego to robisz? Bądź po prostu sobą.
Oszukujesz nas cały czas. Po co?
Przestań grać.
Grałaś w Trzech Siostrach i co? I nawet nie wiesz, kto to napisał.
Myślałaś, że to nie wyjdzie na jaw?
Jak duże trzeba mieć kompleksy, żeby całe swoje życie budować na kłamstwie.
Wiesz, no nie każdy musi być aktorką, no ale nie musisz nam kłamać. No.
A co ty myślisz, że my nie widzimy?
Powiedz nam prawdę, no po prostu, wprost.
Chcecie wiedzieć?
No tak.
Tak?
Naprawdę chcecie wiedzieć? Dobrze, powiem wam. Jestem aktorką. Jestem genialną aktorką. Jestem wirtuozem aktorstwa. A gram? <laughs> Całe życie. Odkąd pamiętam, gram i gram. Tak naprawdę to moja przygoda z aktorstwem zaczęła się już w przedszkolu. Sierota! O, to była rola. Na próbach najtrudniejszy był moment, kiedy moja bohaterka nabiera świadomości. Zaczyna odbierać świat inaczej. Inaczej niż przez smoczek. I nagle wszyscy, z którymi się wychowuje, których kocha, opuszczają ją. Jeden po drugim! Jeden po drugim! Do tej pory pamiętam swoją kwestię. Proszę pani, dlaczego już nie ma Kasi? Wiesz, Kasia znalazła sobie nowy domek i rodziców. Ja też bym chciała, dlaczego ja sobie nie mogę znaleźć nowego domku? Tutaj jest twój domek. Kiedyś, jak już będziesz duża, zrozumiesz to. Ale dzięki tej roli dostałam kolejną szansę i nową propozycję. Walka o życie. To była sztuka. Zagrałam dziewczynkę, która była ciepła, wrażliwa, ambitna. Ale pech chciał, że funkcjonowała w brutalnym świecie przemocy. Każdy jej dzień był tytułową walką o życie. Uczyła się pilnie. Uprawiała sport, samoobrona. No, wiadomo, z początku nie dawała sobie rady. Przez jakieś 3 lata częściej leżała na upadkach niż wygrywała. A tłukli ją wszyscy. I jeb, i jeb, i jeb! Ale z czasem doszła do wprawy. Poznawała kolejne techniki tego pasjonującego sportu, aż w końcu została wymarzonym trenerem. I wtedy ona mogła jeb! Inspirująca była droga, jaką moja postać musiała przebyć.
Z wrażliwej dziewczynki staję się bezwzględną suką. Ale ja byłam ambitna. Uwielbiałam wyzwania. Szkoda tylko, że autor nie pomyślał o happy endzie i nie dał jej grama nadziei na przyszłość. Ale wiadomo, że ciekawa sztuka ma dać do myślenia publiczności, nie postaci. To oni mają przeżywać, płakać, nie ja. No nie patrzcie tak na mnie, takie sztuce! A kolejna propozycja pojawiła się nagle i niespodziewanie. Miłosna komedia romantyczna pod tytułem Niezapomniane urodziny, czyli brutalny gwałt z ciężkim pobiciem. Moim zdaniem tytuł troszeczkę przydługawy, ale sama historia wyjątkowo interesująca. Bolesna podróż w świat miłosnych rozczarowań. A potem, jak przewidziałam, propozycje sypały się jak z płatka. Tytuły też mówię same za siebie. Panna Nikt. Witamy w dżungli. Kłam, kotku, kłam. Aż u szczytu kariery trafiłam tutaj i zaczęłam nową, ciekawą sztukę. Dla mnie była ciekawa. Gdybyście mi nie przeszkodzili. Czy wy nie rozumiecie, że ja nie potrafię inaczej żyć? Ja muszę kłamać, rozumiecie? Muszę kłamać. Każdego dnia całymi siłami staram się wierzyć w świat, który nie istnieje, który wymyśliłam. Tylko po to, bo jest mi ze sobą dobrze. Tylko wtedy czuję swoją moc, swoją wartość, jestem niezwyciężona. I tylko to chroni mnie przed szaleństwem, na skraju którego stoję, odkąd pamiętam. Mam dość udawania. Chcę walczyć, a nie babrać się w kłamstwie. Chcę mieć kogoś, kogo mogę kochać. Chcę przestać nienawidzieć siebie. Chcę przestać nienawidzieć siebie. Błagam, zakończmy ten film, który trwa przez całe moje życie. Błagam. Błagam.